Kariera na bank.
Moi drodzy, zapraszam Was na drugi odcinek podcastu Banku Pekao S.A. Kariera na Bank, w którym razem z gośćmi analizujemy rynek HR i związane z nim aspekty. Ja nazywam się Anna Markowska, ze mną dzisiaj jest Iwona Fijałkowska z Biura Projektów HR i Modelowania Organizacji w Banku Pekao S.A.
Dzień dobry.
Z Iwoną dzisiaj porozmawiamy o tym, czy pracodawcy chcą, a może powinni dbać o zdrowie swoich pracowników i czy pracownicy oczekują takich działań ze strony swojego pracodawcy. Czy możemy powiedzieć, że dbanie o zdrowie pracowników to atrybut dobrego pracodawcy i właściwie dlaczego pracodawcy takie działania realizują?
No jak najbardziej tak. Oczywiście fajnie jest mieć pracodawcę, który troszczy się o swoich pracowników i jest to na pewno atut, a oprócz tego, tak jak wspomniałaś, tak, jest to też już zgodne z trendami, tymi, co pojawia się na rynku. Być może kandydaci, którzy starają się o pracę, również biorą pod uwagę to, czy dana firma, do której aplikują, dba o swojego pracownika, czy jednak nie. U nas jak najbardziej te działania są podyktowane przede wszystkim właśnie troską o zdrowie. Wiadomo, że zdrowy pracownik i zadowolony pracuje lepiej, efektywniej i sprawia mu to większą przyjemność niż wtedy, gdy dopadają go różne troski. Tak jak wspomniałam, też oczywiście chcemy być zgodni z trendami, które się dzieją na rynku, a tu samo wywiązywanie się z obowiązków już jest troszeczkę za mało i bycie atrakcyjnym pracodawcą wiąże się właśnie z daniem pracownikowi tego czegoś więcej. Teraz, kiedy mamy czas pandemii, te działania stały się szczególnie ważne. Część z nas zaczęła się jeszcze bardziej troszczyć o nasze zdrowie, zwracać na to coraz większą uwagę. I nie tylko mówimy tu o trosce w kontekście samej pandemii, ale także w trosce o codzienność, o to, jak jesteśmy odporni, od tego, jak będziemy walczyć z przydarzającymi się chorobami, ale też jak będziemy podejmować każdy codzienny dzień, jak będziemy go rozpoczynać. To wszystko jest podyktowane naszymi codziennymi wyborami. Zwykle na takie, które nie zwracamy uwagi, tak? Nasza decyzja, czy wyjdziemy na spacer do klubu fitness, czy też jednak zdecydujemy się na spędzenie czasu na kanapie przed telewizorem z chipsami pod ręką. Każdy taki wybór, no niestety nie od razu, ale ma później swoje konsekwencje. Czas pandemii wydaje się niestety, że sprzyja tym gorszym wyborom, bo zamknięci w domu już nagle nie musimy gonić za autobusem, którym dojeżdżaliśmy do pracy. Nie musieliśmy się przemieszczać na spotkania, chodzić po biurach od jednego pokoju do drugiego. W domu wszystko jest w zasięgu ręki. No niestety też bliskość tej lodówki. Dlatego właśnie bank z jeszcze większym naciskiem i z taką systematycznością zachęca pracowników do zmiany stylu życia na taki, który będzie sprzyjał naszemu zdrowiu. Już od dawna oczywiście mamy też swoje działania. Olimpiada, która już tyle lat jest z nami, pokazuje, że już od wielu, wielu lat bank ma bardzo ważne podejście i zwraca uwagę na zdrowie, na takie sportowe podejście. Natomiast teraz jest to bardziej usystematyzowane i jeszcze bardziej zwracamy uwagę na to, aby te działania były właśnie codzienne, żeby to było systematyczne dbanie o swoje zdrowie. Między innymi właśnie dlatego powstał ostatnio serwis Bierz zdrowie za rogi, aby jeszcze bardziej uświadamiać i przypominać o tych wszystkich działaniach, które wpływają na nasze zdrowie. A każdy wybór to i każda decyzja prozdrowotna dziś jest naszą inwestycją w przyszłość. To, jak będziemy funkcjonować za wiele, wiele lat. No i my jako bank oczywiście chcemy wspierać naszych pracowników, uświadamiać, że siła jest w każdym z nas i to od nas zależy wybór każdego dnia. W związku z czym chcemy dostarczać wiedzy, chcemy wspierać, chcemy zachęcać do działań, przypominać i podpowiadać jak. Bo efekty tych wszystkich działań, tych wszystkich dzisiejszych wyborów nie są widoczne od razu. Stąd też podpowiadamy i zwracamy uwagę, że troska o zdrowie to jest ciężka, codzienna praca, która wymaga mobilizacji. Często niestety rezygnacji z chwilowej jakiejś przyjemności, ale wszystko na rzecz długoterminowego celu. A osiągnięcie i utrzymanie dobrostanu na każdej płaszczyźnie życia pozwoli nam z radością podejmować wyzwania i realizować cele każdego dnia.
Bank Pekao S.A. to jest naprawdę duża instytucja i skąd w takim razie bank wie, jak i w czym wspierać pracowników?
Tak, oczywiście jesteśmy bardzo dużą instytucją i o ile jest to oczywiście atut jako pracodawca, mi się wydaje, to pod kątem strategii, wszelkich działań takich prozdrowotnych i dopasowania indywidualnie, no jest to duże wyzwanie. Stąd też u nas jest organizowany audyt prozdrowotny i to jest podstawą do opracowania strategii działań na kolejny rok.
Czyli to jest tak, że pracownicy otrzymują ankietę do wypełnienia, kwestionariusz i tam zaznaczają swoje preferencje, na czym im zależy, co chcieliby od pracodawcy.
Po części tak, natomiast to nie jest tylko jedna ankieta, jeden kwestionariusz, to jest tak, że ten audyt jest troszeczkę szerszy. Dla nas to jest z jednej strony zebranie oczywiście bezpośrednio od pracowników, zarówno oczekiwań, tego co by chcieli, tego jakich działań oczekują. Oprócz tego też w tej ankiecie na bieżąco oceniamy te działania, które już zaproponowaliśmy, bo ocena, czy było dobrze, czy źle, czy kontynuować, czy nie kontynuować, też nam pozwala wyciągnąć wnioski, które z tych działań były trafione, oczekiwane i mamy je kontynuować, a które zupełnie nie i powinniśmy pójść w innym kierunku. Ale audyt ma też jeszcze drugą stronę medalu, czyli sprawdzamy nie tylko to, co pracownicy chcą, ale staramy się zweryfikować to też z tym, czego potrzebują.
Stąd też my badamy i pytamy pracowników, czego oczekują, co by chcieli, ale też bardzo bierzemy pod uwagę to, jakie problemy nas faktycznie dotykają, jakie jest najczęstsze schorzenia takich pracowników spędzających niestety cały dzień praktycznie przed laptopem. Już podczas pierwszego audytu wyłoniliśmy takie trzy obszary, które wymagają wsparcia i takiej troski o zdrowie. I tu podzieliliśmy na zdrowe odżywianie, aktywność fizyczną oraz redukcję stresu. Tak jak wspomniałam, to nie jest tylko jednorazowa akcja, ale cały czas staramy się trzymać rękę na pulsie i jeżeli tylko pojawia się sygnał, potrzeba czy możliwość wprowadzenia działania, które oczekujemy, że spotka się z zainteresowaniem, to wprowadzamy kolejne działania. I tak w tym roku na przykład wyłonił nam się kolejny obszar jak profilaktyka. Wiemy, jak w wielu przypadkach często takie wczesne zdiagnozowanie chorób jest warunkiem powodzenia leczenia i chcemy, by nasi pracownicy wykonywali właśnie takie profilaktyczne badania. Zachęciło nas do tego to, że właśnie mamy ze sobą też czas pandemii, czas, kiedy wiele takich rutynowych badań kontrolnych, tak, wtedy, kiedy nic się nie dzieje, ale jednak wypadałoby te badania zrobić, odłożyliśmy. Odłożyliśmy na taki bliżej niesprecyzowany okres przyszłości, natomiast okres pandemii jest bardzo przedłużający się. W związku z tym chcemy namówić pracowników, żeby mimo tego, że jest pandemia, to oczywiście w warunkach reżimu, do których są przygotowane wszystkie placówki, dalej wykonywali swoje rutynowe badania. Myślę też, że naszym atutem jest właśnie to, że kładziemy bardzo duży nacisk na dopasowanie oferty do oczekiwań pracowników. My nie stosujemy takich gotowych pakietów z rynku o ogólnym charakterze, których też wydaje mi się, że w tym momencie pojawiło się bardzo dużo firm, które dostarczają takich pakietowych rozwiązań. Staramy się konkretne, oczekiwane działania komponować w całość, ale będącą już odpowiednim zestawem propozycji dla naszych pracowników z konkretnymi oczekiwaniami. Mocną stroną też jest to, że rozumiejąc specyfikę naszej pracy, udostępniamy materiały nie tylko w czasie rzeczywistym, ale także nagrania do odsłuchania w dowolnym momencie, czy dostępność także zajęć w godzinach wieczornych. To też jest odpowiedź na problemy zgłoszone w ankiecie, tak, że podczas pracy codziennej czy pracy z klientem nie zawsze mamy możliwość, aby wyłączyć się i posłuchać wywiadu na przykład z dietetykiem, z jakichś takich informacji, bo niestety klient jest i on nie poczeka. Natomiast nagrywamy, udostępniamy, a część zadań, część oferty jest dostępna w godzinach wieczornych. O tym, że takie działania są potrzebne, o tym, że pracownicy ich potrzebują, przede wszystkim świadczą nasze statystyki. Liczby uczestników zarejestrowanych na Nasze aktywności przechodzą najśmielsze nasze oczekiwania i sumarycznie w ostatnich dwóch kwartałach zamykały się one czterocyfrową liczbą. Stąd też jest to też dla nas bardzo ważne i obserwujemy stale liczby uczestników na konkretnych wydarzeniach. One też nam podpowiadają, które z działań są najbardziej oczekiwane i w oparciu o nie też planujemy kolejne działania rozszerzające tematy o tym największym zainteresowaniu.
A możemy zdradzić, które obszary <laughs> cieszą się największym zainteresowaniem?
Chyba muszę przyznać to, co było nie tak dawno w obszarze akurat zdrowego odżywiania. Oczywiście wiemy, że to odchudzanie jest takim elementem, który zgromadził bardzo dużą liczbę uczestników, ale nie tylko. Natomiast też czasem to wynika z specyfiki, tak? Jest to temat na przykład, który dotyczy wybranej grupy osób. No i jest to też sygnał, żeby być może coś w tym kierunku zrobić, przy czym pamiętajmy, że staramy się wdrożyć nie takie przekonanie, że odchudzajmy się. Staramy się wdrożyć przekonanie odżywiajmy się zdrowo.
Czyli dbajmy o swoje zdrowie.
Dokładnie. Dzięki temu, jeżeli będziemy odżywiać się zdrowo, ta utrata tych zbędności, które tu wszyscy byli zainteresowani, przyjdzie nam naturalnie i będzie tak zwanym efektem ubocznym, więc wystarczy podjąć ten temat zdrowego żywienia, oczywiście nie oczekując efektów od razu. To jest to, co ja też wspominałam, no niestety działania, mimo że zrobione dziś, nie przyniosą nam efektu jutro, tylko w bardziej odległym terminie. To czas.
Czyli inwestujemy na przyszłość po prostu.
Tak, te dzisiejsze działania, to czy ja dziś wieczór spędzę na kanapie przed telewizorem, czy wyjdę może na spacer, dziś nie, ale za jakiś czas, jeżeli to będzie działanie systematyczne i podejmowane codziennie, przyniesie efekt. Chcemy przekazać, że o zdrowie dbamy codziennie i wyborów, które dokonujemy, trzeba dokonywać codziennie.
Czy możemy powiedzieć, które zdrowie jest ważniejsze? To fizyczne czy mentalne? Bo przecież ono też jest ważne.
Tutaj nie ma podziału na ważne i ważniejsze. Takim nadrzędnym celem jest holistyczna troska o nasz dobrostan. Osiągnięcie gdyby w każdej płaszczyźnie tego satysfakcjonującego poziomu oczywiście będzie najlepsze i do tego dążymy. Tak? Każdy z nas jest inny też i w zależności od obszaru wymaga wsparcia w różnym stopniu. To zdrowie mentalne faktycznie w tym momencie jest, zdaje się być coraz ważniejsze, tak? Wręcz wysuwać na pierwszy plan. No to jest wszystko efektem tej ponadrocznej już izolacji, braku kontaktów społecznych, też takiego nagłego zmiany stylu pracy, takiego odczucia też niepewności, zagrożenia. W banku zaproponowaliśmy pracownikom kilka spotkań z uważnością.
Trochę pilotażowo to było w zeszłym roku, aby zobaczyć zainteresowanie i to, czy w ogóle trafiamy w potrzeby. No i okazało się, że spotkania te były bardzo dobrze ocenione i według ankiety i takich deklaracji osób w nich uczestniczących, ćwiczenia te zwiększyły poczucie kontroli nad stresem. I w związku z tym w tym roku również zaoferowaliśmy program redukcji stresu bazujący na ćwiczeniach uważności. Jest to program redukcji stresu w 12 krokach. Tym razem rozłożyliśmy działania na cały rok. Mniej więcej jest to właśnie jeden krok w jednym miesiącu, przy czym każdy krok to spotkanie w dwóch wymiarach, teoretycznym i praktycznym. I dla wszystkich tych, którzy potrzebują jakiegoś naukowego wytłumaczenia, dlaczego i co i jak działa, jak wpływa na nas, na nasz mózg świadome oddychanie, czy jak wpływa skupienie uwagi na tym, co się dzieje w danym momencie w naszym ciele, podyktowane są spotkania, które poświęcamy teorii. Natomiast podczas ćwiczeń praktycznych, zgodnie z nazwą praktykujemy, tak? I te spotkania są przeznaczone na ćwiczenia. Współpracujemy z ekspertem w dziedzinie uważności, redukcji stresu i regulacji emocji. W tym momencie za nami już prawie 5 kroków, 5 spotkań poświęconych głównie redukcji stresu w różnym wymiarze, ale także mamy kolejne spotkanie, gdzie zajmiemy się aspektami nie tylko samego oddziaływania stresu, ale również mamy w planach radzenie sobie ze smutkiem, czy działanie mające na celu powstrzymanie impulsywnych różnych zachowań, których bardzo często niekontrolowanie, można powiedzieć, pojawiają się w sytuacjach stresowych. Mamy też w celach zajęcie się pielęgnowaniem spokoju, czy odbudowywaniem siły, a także zwiększaniem proporcji pozytywów w naszym życiu. I mimo tego, że program stanowi ciągłość, nie ma przeszkód, aby dołączyć do niego w dowolnym momencie albo włączyć w 2 czy 3 wybrane wykłady.
Czuję, że zdrowie mentalne mamy zaopiekowane, natomiast jak wygląda sytuacja z wspieraniem i zachęcaniem pracowników do aktywności fizycznej?
No jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to tutaj niestety pandemia też, można powiedzieć, że odcisnęła swoje piętno. W pierwszej kolejności ci, którzy uprawiają aktywność fizyczną na co dzień, odczuli tak zamknięcie klubów. To w wielu przypadkach spowodowało zaprzestanie wykonywania ćwiczeń, bo nie mamy takiego zwyczaju, aby wieczorem w domu, nie wiem, rozłożyć matę i teraz nagle zacząć ćwiczyć. I faktycznie w naszej ankiecie 28% respondentów wskazało właśnie doznawanie utrudnień, w tym aktywności fizycznej. Wystartowaliśmy z zachęcaniem oczywiście do ćwiczeń w domu. Tu naszą twarzą była Emilia, która przygotowywała tydzień w tydzień filmiki instruktażowe, które pomagały wykonywać ćwiczenia. Dodatkowo potem przygotowywaliśmy plany treningowe, już takie artykuły też zachęcające nawet do samych spacerów, to też jest bardzo istotne i do tego, żeby wypełniać te zalecenia WHO o 10 tysiącach kroków dziennie. W momencie, kiedy różnie, wcześniej było mowy na takim standardzie 6, natomiast te ostatnie było 10, a teraz takie najnowsze doniesienia mówią, nieważne ile, ważne, żeby były, to jest najważniejsze, więc jak najbardziej tutaj zachęcaliśmy nawet do tego, żeby to było chociaż trochę.
10 czy 8?
Niestety ta pandemia wpłynęła, że mamy tendencję jednak do tego, że jest nam coraz tego tytułu trudniej. No i oprócz właśnie filmików instruktażowych, artykułów zachęcających, przeprowadziliśmy także takich pilotaż zajęć online, też 15-minutowych, wstawione już w Outlooku jako spotkanie, żeby nie było w tym czasie czegoś innego, i spotkanie z trenerem zewnętrznym. No niestety w warunkach pandemicznych oczywiście przez kamerkę i nie face to face, ale były takie wskazówki i faktycznie jak zaczynaliśmy to rano, to uczestnicy mówią, że super, że owszem, filmik, który jest, też jest fajny, natomiast coś, co jest w danym momencie, tu i teraz, jest takim bardziej motywującym, więc zachęcaliśmy do porannych ćwiczeń zamiast porannego espresso, ale oprócz tego jeszcze, ponieważ też mamy świadomość tego, że pozycja, w której pracujemy, no niestety dosyć stacjonarna przed komputerem jest niewygodna, zaproponowaliśmy też takie filmiki i spotkania właśnie online na temat nauki z automasażu, żeby chociaż trochę dać ulgę mięśniom, które są spięte podczas takiej codziennej pracy. Tak jak mówiłam, no nie zawsze jest możliwość, aby w danym momencie w takiej aktywności wziąć udział, ale jeżeli tylko chcemy, to filmiki z tych wydarzeń są dostępne na stronach naszego serwisu Bierz Zdrowie za rogi.
Iwona, wspomniałaś, że jednym z trzech obszarów jest także zdrowe odżywianie. Wiemy, że to bardzo ważny aspekt. I co w tym zakresie mamy w ofercie dedykowanej pracownikom?
To jest bardzo ważny aspekt, bo wychodzimy z założenia, że to, co dostarczamy naszemu organizmowi, to jest paliwo, na którym jedziemy. Zaproponowaliśmy oczywiście też spotkania z dietetykiem. Tutaj wbrew pozorom pandemia, można powiedzieć, troszeczkę nam umożliwiła rozszerzenie i dostarczenie tej oferty w sumie do każdego. Możemy też dotrzeć do tych małych miejscowości, gdzie stacjonarnie nie dałoby się nawet zebrać jakiejś tej minimalnej liczby osób, dla której można byłoby już coś zorganizować.
Jasne.
Pod tym kątem jest to o tyle fajne. Też staramy się, aby w takim regularnym trybie dostarczać wiedzę. Natomiast w ankiecie pracownicy powiedzieli, że chcą coś więcej. Tym czymś więcej była kwestia gotowych przepisów i jadłospisów. I o takie rzeczy też poszerzyliśmy ofertę już w tym roku. Będziemy dostarczać jadłospisy sezonowe na każdą porę roku w dwóch wersjach kalorycznych. Bardzo cieszy nas też informacja po ankiecie oceniającej webinaria, gdzie przede wszystkim właśnie W zeszłym roku właśnie pracownicy chcą kontynuacji tych działań, ale dodatkowo, co jest dla nas bardzo ważne, 58% respondentów powiedziałem im, że wiedza pozyskana podczas tych webinariów pozwala na bardziej świadome odżywianie i dbanie o to, co jedzą. Im większą będziemy wiedzę posiadać, tym te nasze wybory będą bardziej świadome i będą służyć naszemu zdrowiu, jeżeli tylko taki cel sobie uświadomimy.
Właśnie działania takie szyte na miarę potrzeb pracowników.
I to właśnie staramy się zrobić, tak? Po to jest ten audyt, który jest przeprowadzany raz do roku. Mam nadzieję, że wpisze się on już na stałe w kalendarz działań prozdrowotnych, bo to jest właśnie to miejsce, w którym można zarówno określić to, co by się chciało, ale też będzie zderzone z tym, czego potrzebujemy, no i oczywiście też z możliwościami pracodawcy. No i też pamiętajmy to, że im bardziej sprecyzujemy nasze oczekiwania, im więcej osób wyrazi zainteresowanie i swoje zdanie w ankiecie, będzie też taką informacją, że to zdrowie jest bardzo ważne, a jeżeli dla pracownika zdrowie jego będzie bardzo ważne i będzie chciał o nie dbać, to pracodawca na pewno dołoży wszelkich starań, żeby pomóc, choć pamiętajmy, siła tkwi w nas i zależy tylko od nas.
I o tym pamiętajmy. Iwona, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dużo zdrowia wszystkim życzymy. A już dzisiaj zapraszamy na kolejne odcinki podcastu Kariera na Bank, Banku Pekao S.A., które odsłuchacie w Waszych ulubionych aplikacjach podcastowych. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Kariera na bank.